Duch Bożej miłości.
Duch Święty tworzy relacje.
Ale On jest wewnątrz nas i to wszystko zmienia.
On ożywia.
Duch Pana został nam dany.
Żywa woda.
Otrzymacie Jego moc.
Szum z nieba, znak ognia.
Duch pokoju.
Radość i pokój. Dzisiaj jest dzień nowenny, gdzie zatrzymujemy się nad tajemnicą oddania ducha przez Jezusa na krzyżu i po Jego zmartwychwstaniu. Te dwa określenia wydają się takie może nieuchwytne, nie? Bo kto z nas może powiedzieć, że na pewno wie, kiedy Jezus oddał ducha swoim uczniom, nam na krzyżu. Otóż nieraz właśnie to stwierdzenie oddał ducha kojarzy się z tym, że jakby my używamy nieraz jakby wyzionął ducha, czyli umarł. Nie? Ale tutaj chodzi o co innego. Chodzi o to, że Jezus już zapowiedział w Ewangelii Jana w rozdziale 7, w wersecie 39 mówił, że z jego wnętrza popłyną źródła wody żywej. Ja mówił o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. W czasie, gdy Jezus głosił, kiedy nawoływał, wypełniał swoją misję, ten duch działał poprzez niego, objawiał całą swoją moc poprzez dzieła, których dokonywał Jezus, czyli uzdrowienie, wskrzeszenie, wypełnienie misji. Ale misja Jezusa była ukierunkowana przede wszystkim na to, żeby oddać życie i zbawić wszystkich ludzi. Jezus mówi nawet dobrze później, że ja odejdę, jest to pożyteczne dla was, bo nie zatrzymujecie się tylko na tym, co widzicie, ale duch będzie dany wam i będziecie rozeznawać w waszym wnętrzu. I w momencie, w którym Jezus wypełnia swoją misję do samego końca, czyli oddaje życie na krzyżu, oddaje też ducha, który do tej misji go uzdolnił, który namaszczał całą tę jego misję. I ten duch oddany pomaga nam później rozumieć, widzieć znaki Jezusa, który już nie jest tu widzialny na ziemi, pozwala nam widzieć Jego w mocy Jego dzieł, w naszym sercu, w innych ludziach. Czujemy, że coś jest Boże. Nieraz mówimy, to jest takie wow, że aż czuć, że duch jest w tym, w osobie, w miejscu, w działaniu. I bardzo ważne to jest, żeby mieć taką świadomość tego, że nasz krzyż, pozornie bezwartościowy, to cierpienie, które mamy, wydaje się bezwartościowe, złe, złościmy się na Boga, że nasz krzyż połączony właśnie w ten duchowy sposób z misją Jezusa, widziany jako jego kontynuacja, dokładanie jakby naszego krzyża do krzyża Jezusa ma zbawczą moc. I ile razy udaje nam się wypełnić naszą misję, Tyle razy Jezus jest uwielbiony, tyle razy my jesteśmy uwielbieni, Ojciec jest uwielbiony. Tyle razy dokonuje się dzieło zbawcze w naszym powołaniu, w rodzinach, w codzienności, w byciu. Nieraz nam się wydaje na siłę, nie? Ale tam, gdzie powinniśmy być, gdzie Pan Bóg nam mówi, ej, tu zadziałaj, tu daj z siebie więcej, tu ofiaruj coś z siebie. I później tego samego Ducha Jezus tchnie w taki sposób, który trudno sobie wyobrazić, na uczniów i posyła ich w świat. Tak samo posyła nas. Duch, którego oddał, Duch, którego cały czas nam oddaje, uwiarygadnia Jego dzieła. Uwiarygadnia Jego w naszym życiu i uwiarygadnia nas jako świadków zmartwychwstania. Dlaczego to jest takie ważne, żeby to świadectwo było wiarygodne? Dlaczego to jest takie ważne, żebyśmy mieli ducha? Sami wiemy, jakie mamy różne momenty w naszej wierze. Nieraz są wzloty, upadki, nieraz czujemy, że ktoś nas niesie, jakbyśmy dotykali samego Boga, a nieraz czujemy, jakbyśmy się ledwo wlekli i wątpimy we wszystko, co usłyszeliśmy już tutaj. I podważamy wszystkie dzieła, które się wydarzyły. Nieraz widzimy, że coś nie przynosi takiego owocu, jaki byśmy chcieli. Dlatego bardzo, bardzo ważne jest to pielęgnowanie, przyjmowanie ducha i świadomość misji. Że każdy z nas jako chrześcijanie mamy misję, tylko nie każdy z nas tę misję rozeznał. Nie każdy z nas też czuje się posłany. Nie? Niektórych mówimy sobie, no ale co ja mam robić? Gdzie mnie ktoś posłał? Nie? I pierwszą odpowiedzią na to jest rozejrzenie się wokół siebie i zapytanie, gdzie jesteś, gdzie żyjesz, w jakim jesteś stanie, czy jesteś w małżeństwie, czy jesteś jeszcze samotny, czy świadomie jesteś samotny, wybrałeś samotność na drodze powołania, na przykład życia we wspólnocie, no ale nie w takiej ścisłej jedności jak jedność małżeńska. Musisz się zapytać, do czego mnie Bóg posyła z racji samego tego, że gdzieś jestem. Jeśli mieszkam w jakimś domu, Bóg posyła mnie, żebym wprowadzał pokój najpierw tam. Oczywiście, jeśli to możliwe, jeśli czuję jakąś pasję, zapał do jakiejś pracy, Bóg posyła mnie, żebym pracował z pasją też tam, żebym uświęcił tę pracę, żebym działał tak, żeby się działa też Jego wola, nie tylko moja wola. I to warto próbować sobie nie tyle może jakoś tam wyobrazić, czy koniecznie określić te ramy, ale jakoś nazwać te przestrzenie, w których ja żyję, które są dla mnie ważne, które są wypisane w moim sercu. Bo być może w ten sposób Pan Bóg daje mi znać, gdzie jest moja misja na tym świecie. I bardzo ważne jest, żeby tę swoją misję znaleźć i ją wypełniać. Bo to nie jest tylko tak, że moją misją jest to, co robię i to, co chcę robić. Misją jest nieraz to, czego nie chcę robić, co jest bardzo trudne w mojej codzienności, w moim powołaniu.
Misja Jezusa jest trudna prawie od początku do końca. Jest bardzo wymagająca. Ostatecznie domaga się złożenia ofiary z całego życia. I to jest też właśnie dla nas taka ważna wskazówka, bo jeśli za naszą misję uważamy tylko to, co lubimy, co nam się chce robić, co się jakoś tam fajnie dzieje w naszym życiu, to prawdopodobnie nie jesteśmy w łączności, prawdopodobnie, nie? Bo to są różne fazy, może jeszcze ciężkie przyjdzie przed nami, nie? Ale jeśli to mnie nie kosztuje jakiejś ofiary z siebie, jeśli nie muszę poświęcić więcej swojego czasu, swojego serca, jeśli nie muszę się jakoś czasami łamać, żeby coś zrobić więcej, dać z siebie, to pytanie, czy wypełniam misję, czy tylko realizuję jakiś swój pomysł, swoją wizję. I to wypełnienie misji przyniesie taką prawdziwą radość. Ta misja Jezusa, ona jest okrutnie ciężka, ale przynosi radość. Jezus modli się podczas ostatniej wieczerzy ze swoimi apostołami, mówi, żeby oni mieli tą radość, co ja mam. On zaraz idzie na krzyż, a on mówi, że życzy im takiej radości, jaką on ma. To jest właśnie radość z wypełnienia misji, że już czujemy, że nas to przerasta, przygniata, a Pan Bóg w tej trudnej sytuacji potrafi dać światło, potrafi dać taką radość, której sobie nie weźmiemy stąd, której sobie nie wymyślimy. To są takie właśnie takie znaki, że nasza misja jest skuteczna, że działa. Nieraz właśnie, jeśli popadamy w zniechęcenie, otwórzmy się na Ducha Świętego, ale w takiej wolności, nie? Że patrzę na moje życie, na rzeczy, którymi się zajmuję, właśnie w takiej perspektywie misji zaprośmy Ducha do naszego serca i zapytajmy się, ile z tego, co realizuję, jest moją prawdziwą misją, a ile z tego, co robię, jest tylko tym, co akurat chcę, a jak przychodzi coś ciężkiego, to zaraz się załamuję i uciekam, wycofuję, zmieniam kierunek. Starajmy się właśnie trwać w takim oczekiwaniu na to, żeby zobaczyć swoje życie, swoje serce, swoje drogi, swoją codzienność. Bóg kocha naszą codzienność. Zobaczyć swoją codzienność oczami takimi właśnie duchowymi, żeby to, co robimy, było namaszczone duchem, żeby było duchowe, żebyśmy łączyli się z tym krzyżem, z misją Jezusa i w ten sposób dokonywali Jego dzieł i przynosili chwałę i radość i sobie, Ojcu, Jezusowi, właśnie w tym duchu, który będzie przez nas działał z mocą, jeśli pozwolimy Mu działać, jeśli trochę zejdziemy na bok.